Tu Dyziowski, mam dla was jedną ważną sprawę. Intro proszę. Ta ważną informacją, którą wam chciałem powiedzieć, było intro przed intrem. Teraz wam powiem, że otwieram kanał. Zadawajcie mi pytanka pod filmikami na YouTubie albo na Facebooku. Pod jakimś zdjęciem, które wrzucę co sobotę, co piątek. Bo co tydzień będzie vlog. Jeśli chcecie, żebym nagrywał częściej albo nagrał ze specjalnym gościem Majoro 59, to subskrybujcie jego kanał. Mój oczywiście kanał, mój to przede wszystkim, jego też kanał subskrybujcie. Wbijecie 80 lajków, czy 100, 120, będziecie mistrze, czy jakieś będą może po 20 lajków pod filmem, też będzie super. Przecież Blow czy Rezi, wszyscy też tak zaczynali, od razu nie mieli jakichś super sprzętów, nie mieli przecież jakichś kurde komputerów z Marsa czy z Księżyca. Mieli po prostu komputer, na przykład tak jak Master Czułek, 3 czy 5 lat nagrywał Happy Wheelsy na swoim laptopie. Później sobie kupił komputer, mikrofon, wszystko, bajery spod silnika po głowę. Więc cześć, siema. Nie będzie siema, to będzie nara.